Czy wolnorynkowcy chorują na złudzenie ponadprzeciętności? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, należy sobie wyjaśnić, czym tak naprawdę jest złudzenie ponadprzeciętności. Jest to jeden z błędów poznawczych objawiający się skłonnością jednostki do przeceniania swoich umiejętności i cech w stosunku do innych ludzi. Jednym z głównych efektów złudzenia ponadprzeciętności w stosunku do ilorazu inteligencji jest efekt Dunninga. Opisuje on tendencję ludzi o poniżej przeciętnej wartości ilorazu inteligencji do przeceniania wartości swojego IQ, a także ludzi o ponadprzeciętnym IQ do niedoszacowania jego wartości. Jednym ze zjawisk psychologicznych ważnych dla uzasadnienia tytułowej tezy jest efekt Dunninga-Krugera, który udowadnia, że osoby niewykwalifikowane w jakiejś dziedzinie życia mają tendencję do przeceniania swoich umiejętności w tej dziedzinie, podczas gdy osoby wysoko wykwalifikowane mają tendencję do zaniżania oceny swoich umiejętności. Na wykresie widzimy, że osoby o lepszych umiejętnościach oceniają swoje umiejętności gorzej niż te o umiejętnościach słabszych. Pozostaje kwestia, co łączy te zjawiska psychologiczne z elektoratem partii skrajnie wolnorynkowych? Otóż kwestie te są ściśle ze sobą powiązane. Rzućmy okiem na ten wykres dotyczący wieku wyborców danych partii. Jest to wykres z roku 2015. Widzimy tutaj, że w partii Korwin największy procent wyborców jest w wieku od 18 do 29 lat, czyli głównymi wyborcami Janusza Korwin-Mikkego są osoby niedoświadczone w różnych płaszczyznach życia. Gdy przejdziemy do grupy drugiej, to jest ludzie w wieku od 30 do 39 lat, następuje drastyczny spadek, bo aż o 12 punktów procentowych. Następnie słupek procentowy leci cały czas w dół. Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tego wykresu? Skrajni wolnorynkowcy, nie poznawszy wcześniej realiów wolnego rynku, z góry zakładają, że poradzą sobie w korwinistycznych realiach, jednocześnie przeceniając swoje możliwości. Przejdźmy do następnego wykresu dotyczącego wykształcenia elektoratu. Na wykresie jesteśmy w stanie dostrzec, że największy procent wyborców Korwina to osoby bez wykształcenia, czyli w większości są to osoby bez kompetencji, które przeceniają swoje możliwości. A najmniejszy procent to osoby po wykształceniu zawodowym, czyli są to ludzie, którzy spotkali się już z realiami wolnego rynku i zrozumieli, jakimi brutalnymi zasadami kierują się kapitaliści. Jakie wnioski należy wyciągnąć z tych informacji? Myślę, że wszyscy zdaliście sobie sprawę z tego, na kim żerują partie wolnorynkowe. Mało tego, myślę, że takie partie doskonale zdają sobie sprawę z brutalności wolnego rynku. Mimo wszystko kontynuują swoją działalność polityczną, bo znaleźli sobie doskonały sposób na zarobek. Czyli pokłamać, omamiać, a comiesięczna ogromna pensja wpada na konto. Komunikat do wszystkich zwolenników wolnego rynku. Zalecam sprawdzić osobiście, jak wyglądają realia dzisiejszego świata, jak ogromny wyzysk panuje na świecie. Wyróbcie sobie po prostu swoje zdanie, zanim ślepo uwierzycie ludziom, którzy sami nigdy nie przepracowali nawet godziny, a wszystkie ich pieniądze pochodzą z oszukiwania ludzi. Bo to, co robią politycy skrajnie wolnorynkowi, to po prostu oszukiwanie ludzi, żerowanie na ich niewiedzy, tylko po to, żeby wyciągnąć kolejne pieniądze.